Znasz to uczucie, że narcyz wyszedł na swoje? Skrzywdził cię, upokorzył, bawił się twoimi uczuciami, jakbyś była złamaną zabawką. A dziś żyje sobie szczęśliwie, śpi spokojnie, bez krzty winy czy wyrzutów sumienia. Podczas gdy ty nadal budzisz się w środku nocy, przypominając sobie okrutne rzeczy, które mówił, on nawet nie pamięta już twojego imienia. Podczas gdy zastanawiasz się, czy to była twoja wina, czy jesteś szalona, czy zasłużyłaś na takie traktowanie, on już manipuluje następną osobą. Najgorsze ze wszystkiego? Prawdopodobnie opowiada wszystkim, że to ty byłaś problemem, że byłaś niestabilna, zazdrosna, skomplikowana. Wykorzystuje twój ból, żeby udawać ofiarę i zyskać współczucie innych. To cię wkurza, prawda? To poczucie niesprawiedliwości, że nigdy nie zapłaci za to, co zrobił. Doskonale to rozumiem. Ale co by było, gdybym powiedziała ci sekret, który by wszystko zmienił? Co jeśli istniałby sposób na upokorzenie tego narcyza w taki sposób, że nigdy, ale to nigdy nie zdołałby się z tego otrząsnąć? Zemsta tak druzgocząca, że błagałby o twoją uwagę. Ale ty nigdy więcej by mu jej nie dała. Nie mówię o kłótni z nim. Nie chodzi o przeklinanie, wystawianie na portalach społecznościowych czy robienie awantur. To rzeczy dla amatorów. To, czego cię nauczę, jest o wiele potężniejsze. To technika oparta na badaniach Sigmunda Freuda, największego światowego specjalisty od narcyzmu. Cicha zemsta, która atakuje dokładnie to, czego narcyz najbardziej się boi na całym świecie. Zostań ze mną do końca tego wideo, bo pokażę ci krok po kroku, jak sprawić, żeby ten narcyz poczuł się jak nic. Jak zero na lewo, kompletnie nieistotny. Podczas gdy ty odzyskasz całą swoją moc i nigdy więcej nie poczujesz się niczyją ofiarą. Już próbowałaś, prawda? Już próbowałaś go publicznie zdemaskować. Już próbowałaś sprawić, żeby poczuł winę. Już próbowałaś skonfrontować go ze wszystkimi kłamstwami i manipulacjami. I wiesz, co się stało? Po prostu obrócił grę przeciwko tobie. Sprawił, że wyglądałaś na szaloną, dramatyczną, mściwą. Dzieje się tak, ponieważ stosujesz swoją logikę emocjonalną do kogoś, kto działa w zupełnie innym systemie. Podczas gdy ty czujesz winę, wyrzuty sumienia i empatię, narcyz po prostu nie ma tej zdolności. To jak próba uruchomienia programu z iPhone'a na Androidzie, systemy są niekompatybilne. Narcyz nie rozumie żalu, ale rozumie władzę. Nie pojmuje winy, ale pojmuje kontrolę. I oto sekret, którego większość ludzi nigdy nie odkrywa. Dla narcyza najgorszym uczuciem na świecie nie jest bycie znienawidzonym, nie jest bycie zdemaskowanym, nie jest nawet bycie odrzuconym. Najgorszym uczuciem dla narcyza jest bycie kompletnie nieistotnym.
Pomyśl o tym. Całe jego istnienie jest zbudowane na idei, że jest wyjątkowy, ważny, niepowtarzalny. Potrzebuje twojej reakcji, czy pozytywnej, czy negatywnej, żeby potwierdzić, że nadal jest istotny w twoim życiu. Kiedy go konfrontujesz, kiedy płaczesz z jego powodu, kiedy próbujesz go zdemaskować, potajemnie dajesz mu dokładnie to, czego chce. Potwierdzenie, że nadal ma nad tobą władzę. Prawdziwa zemsta polega na zaatakowaniu tej potrzeby istotności i to wszystko zmienia. Napisz mi w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz. Chcę wiedzieć, gdzie są wojownicy, którzy zastosują tę cichą zemstę. Teraz pokażę ci pierwszą strategię, która sprawi, że kompletnie straci kontrolę. To strategia, którą Sigmund Freud uznałby za najbardziej elegancką, druzgocąca moc całkowitego milczenia. To nie jest tylko ignorowanie, to nie jest tylko zerowy kontakt, to zniknięcie z jego egzystencji bez jednego słowa wyjaśnienia. Narcyz oczekuje, że będziesz reagować. Liczy na twoje krzyki, twoje łzy, twoje desperackie próby zrozumienia, co się stało. Chce, żebyś błagała o wyjaśnienia, żebyś szukała domknięcia, żebyś w jakiś sposób pokazała, że nadal jest wystarczająco ważny, by wywołać reakcję. Kiedy po prostu znikasz, bez dramatu, bez ostatniej wiadomości, bez wyjaśnienia, tworzysz pustkę, która go wewnętrznie niszczy. W jego umyśle to on zawsze musi mieć ostatnie słowo. To on musi kontrolować, kiedy i jak się rzeczy kończą. Kiedy przejmujesz tę kontrolę i po prostu znikasz, kradniesz coś fundamentalnego, jego poczucie własnej ważności. Jedna z moich obserwatorek opowiedziała mi niesamowitą historię. Po latach bycia manipulowaną przez narcystycznego eksmęża, wdrożyła absolutne milczenie. Zablokowała wszystkie kontakty, zmieniła numer, poinstruowała przyjaciół i rodzinę, żeby nie dawali o niej żadnych informacji. Na początku próbował wszystkiego, powiedziała mi. Telefony z nieznanych numerów, wiadomości przez znajomych, nawet pojawił się w mojej pracy. Ale trzymałam się mocno. Zero reakcji. Po kilku tygodniach zaczął wyglądać desperacko. Niemal żałośnie, próbując wywołać jakąkolwiek reakcję z mojej strony. Wtedy zrozumiałam, stracił całą władzę nade mną. Milczenie jest tak potężne, ponieważ odmawia narcyzowi jedynej rzeczy, bez której nie może żyć. Potwierdzenia, że nadal jest istotny w twoim życiu. Bez tego potwierdzenia jego ego zaczyna się walić. I podczas gdy on się rozpada, ty w końcu zaczynasz naprawdę się goić. Ale milczenie to tylko początek. Następna strategia zaatakuje jego najbardziej sekretną fantazję o tobie. Istnieje fantazja, która karmi ego narcyza bardziej niż jakakolwiek inna. Wyobrażanie sobie, że cię zniszczył na zawsze, że po nim nigdy już nie będziesz taka sama, że zostawił cię tak złamaną, tak niepewną siebie, tak traumatyzowaną, że spędzisz resztę życia próbując się odbudować. Ta fantazja jest jak paliwo dla narcystycznego ego. Sprawia, że czuje się potężny, ważny, niezapomniany. Dlatego drugim najbardziej druzgocącym sposobem zemsty na nim jest cicha przemiana w swoją najlepszą wersję, ale bez jakiegokolwiek wysiłku, żeby mu to pokazać. Uwaga! Nie mówię o publikowaniu szczęśliwych zdjęć w mediach społecznościowych w nadziei, że je zobaczy. Nie mówię o zapewnianiu, że wie o twoich sukcesach czy nowym związku. Mówię o prawdziwej poprawie dla siebie i tylko dla siebie, wiedząc, że najlepsza zemsta to dobrze przeżyte życie. Przedsiębiorca, który przez lata był manipulowany przez narcystycznego wspólnika, opowiedział mi: po tym jak się go pozbyłem, skupiłem się w stu procentach na swoim rozwoju osobistym i zawodowym. Nie żeby mu coś udowodnić, ale żeby się odbudować. Dwa lata później znajomy powiedział mi, że mój były wspólnik był obsesyjnie zainteresowany tym, co robię, gdzie pracuję, czy mówię o nim źle innym. To go toczyło od środka, podczas gdy ja już o nim nie myślałem. Kiedy się poprawiasz bez jakiegokolwiek pragnienia pokazania tej poprawy narcyzowi, kradniesz mu kolejną potężną fantazję. Ideę, że zawsze będziesz definiowana przez związek z nim, że zawsze będziesz jego ofiarą. A co jest jeszcze bardziej destrukcyjne dla narcystycznego ego. Nigdy nie będzie wiedział na pewno, czy się poprawiłaś pomimo niego, czy nigdy nie był wystarczająco ważny w twoim życiu, żeby powstrzymać cię przed rozkwitem. Ta niepewność będzie go wewnętrznie niszczyć. Ale jest jeszcze bardziej okrutna strategia czekająca. Narcyzi są mistrzami projekcji. Projektują swoje niepewności na ciebie, sprawiają, że nosisz ich wstyd, obwiniają cię za własne wady. Przez lata absorbowałaś wszystkie te projekcje, wierząc, że naprawdę coś z tobą nie tak. Trzecim sposobem cichej zemsty jest stanie się złamanym lustrem, odbijanie wszystkich tych projekcji z powrotem na niego, bez wypowiadania jednego słowa. Jak? Rozwijając tak głębokie zrozumienie jego taktyk, że po prostu nie mogą już na ciebie wpływać. Kiedy narcyz spróbuje sprawić, żebyś poczuła się winna, rozpoznasz, że to jego własna wina jest projektowana. Kiedy spróbuje oskarżyć cię o egoizm, zobaczysz, że to jego egoizm się manifestuje. Nie musisz mu tego pokazywać, nie musisz dyskutować. Po prostu wiesz, a ta wiedza cię chroni. Terapeutka podzieliła się ze mną przypadkiem klientki, która była zamężna z narcyzem przez dwanaście lat. Kiedy w końcu zrozumiała wszystkie techniki manipulacji, których używał mąż, to było jak obudzenie się z koszmaru. On nadal próbował tych samych sztuczek, ale już nie działały. Mogła wszystko widzieć jasno, jak oglądanie filmu, który znała na pamięć. Najciekawsze, kontynuowała terapeutka, to, że mąż zaczął się destabilizować, ponieważ nic z tego, co robił, nie generowało oczekiwanej odpowiedzi. To było, jakby nagle walczył z przeciwnikiem, który potrafił przewidzieć wszystkie jego ruchy.
Kiedy stajesz się tym złamanym lustrem, narcyz traci swoją najpotężniejszą broń, zdolność manipulowania twoimi emocjami, a bez tej broni zaczyna czuć się kompletnie bezsilny. Dla niego przerażające jest odkrycie, że stałaś się odporna na jego manipulacje, ale następna strategia jest jeszcze bardziej druzgocąca. Narcyz może żyć z twoją miłością, może żyć z twoją nienawiścią, nawet może żyć z twoją pogardą. Czego absolutnie nie znosi, to twojej prawdziwej obojętności. Czwartym sposobem zemsty jest kultywowanie autentycznej obojętności wobec niego. To nie jest udawanie, że ci nie zależy, podczas gdy potajemnie się nadal przejmujesz. To dojście do punktu, gdzie naprawdę nic do niego nie czujesz. Ani miłości, ani nienawiści, ani urazy. Po prostu nic. Kobieta, która uwolniła się od narcystycznej matki, opisała mi ten proces. Przez lata oscylowałam między intensywną miłością do matki, a nienawidzeniem jej całą mocą. Zrozumiałam, że obie emocje trzymały mnie przy niej w pułapce. Naprawdę się uwolniłam dopiero wtedy, gdy doszłam do punktu, gdzie mogłam o niej myśleć bez żadnej silnej emocji, kiedy mogłam widzieć jej manipulacje jako zwykłe zachowania uszkodzonej osoby bez wpływu na mnie. Autentyczna obojętność różni się od zerowego kontaktu. Możesz utrzymywać zerowy kontakt i nadal być obsesyjnie skupiona na narcyzie, sprawdzać jego media społecznościowe, stale o nim mówić, pozwalać mu zajmować znaczące miejsce w twoim umyśle. Prawdziwa obojętność oznacza, że nawet gdybyś spotkała go na ulicy, spojrzałabyś na niego jak na kompletnego obcego. Bez emocji, bez historii, bez połączenia. Dla narcyza ta autentyczna obojętność to jak śmierć za życia. Jeśli nie może wywołać w tobie żadnej emocji, to w pewnym sensie nie istnieje dla ciebie. A dla kogoś, kogo egzystencja zależy od bycia ważnym w życiu innych, to najgorsza forma nieistnienia. Ale jest finalna strategia, która jest absolutnie druzgocąca. Ostatnim i najpotężniejszym sposobem cichej zemsty jest rozwinięcie kompletnej odporności na narcystyczne taktyki. Nie tylko tego konkretnego narcyza, ale każdego innego, którego możesz spotkać w przyszłości. To oznacza, że tak wiele nauczyłaś się z doświadczenia, że stałaś się kompletnie niemożliwa do manipulowania. Potrafisz rozpoznać sygnały ostrzegawcze już od pierwszego spotkania. Potrafisz przejrzeć maskę jeszcze zanim zostanie całkowicie założona. Potrafisz ustanawiać mocne granice i utrzymywać je bez poczucia winy. Psycholog, który dorastał z narcystycznym ojcem i potem miał kilka toksycznych związków, powiedział mi: po latach terapii i samopoznania doszedłem do punktu, gdzie potrafię rozpoznać narcyza w pierwszych minutach rozmowy. Taktyki, które wcześniej by mnie nabrały, teraz są tak oczywiste, że niemal mnie rozśmieszają.
To jakbym rozwinął emocjonalny system immunologiczny specyficzny przeciwko narcyzmowi. Dla narcyza nie ma nic bardziej frustrującego niż osoba, której nie można manipulować. To jak wampir przed kimś odpornym na jego ukąszenie. Bez względu na to, co próbuje, nie może się tobą żywić. Najbardziej druzgocące jest to, że ta odporność nie jest czymś, co może przezwyciężyć nowymi taktykami czy bardziej wyrafinowanymi strategiami. Jest permanentna. Fundamentalnie zmieniłaś sposób, w jaki reagujesz na manipulacje. Kiedy osiągniesz ten poziom odporności, narcyz nie tylko traci władzę nad tobą, traci nadzieję na kiedykolwiek jej odzyskanie. A dla kogoś, kto żyje po to, by kontrolować innych, strata tej nadziei to ostateczna porażka. Teraz pokażę ci, jak wdrożyć to wszystko w praktyce. Znajomość tych strategii to tylko pierwszy krok. Teraz musisz wiedzieć, jak skutecznie je wdrożyć w twojej konkretnej sytuacji. A przede wszystkim musisz dokonać uczciwej refleksji. Czego naprawdę szukasz w tej zemście? Jeśli twoja motywacja to nadal sprawienie, żeby narcyz cierpiał, to nadal jesteś emocjonalnie z nim związana. Nadal pozwalasz mu zajmować miejsce w twoim umyśle i sercu. Prawdziwa cicha zemsta nie bierze się z chęci skrzywdzenia, ale z prawdziwego pragnienia uzdrowienia. Pomyśl, ile czasu spędziłaś mentalnie przewijając rozmowy i sytuacje, próbując zrozumieć, gdzie popełniłaś błąd, fantazjując o scenariuszach, gdzie w końcu mówisz wszystko, co myślisz, mając nadzieję, że pewnego dnia uzna zło, które wyrządził. Cały ten czas i energia emocjonalna mogły być zainwestowane w ciebie. Wdrożenie tych strategii wymaga fundamentalnej zmiany, przestania być skoncentrowaną na narcyzie i rozpoczęcia koncentracji na sobie. To nie dzieje się z dnia na dzień. To proces, który wymaga brutalnej uczciwości wobec siebie. Musisz rozpoznać sposoby, w jakie pozwoliłaś narcyzowi kontrolować cię nawet po zakończeniu związku. Jedna z dyrektorek powiedziała mi: zrozumiałam, że chociaż rozstaliśmy się lata temu, nadal żyłam życiem reagując na niego. Wybierałam ubrania, myśląc o tym, co by pomyślał, podejmowałam decyzje, bazując na tym, co by powiedział. Nawet moje nowe związki były wpływane przez strach przed spotkaniem kolejnego narcyza. Żeby skutecznie wdrożyć tę strategię, musisz zaakceptować, że nigdy nie otrzymasz zamknięcia, którego szukasz od narcyza. Nie uzna w pełni szkody, którą wyrządził, nie przeprosi szczerze, nie zmieni fundamentalnie tego, kim jest. Zaakceptowanie tego jest bolesne, ale także wyzwalające. Następny krok jest kluczowy dla sukcesu. Przemoc narcystyczna tworzy dosłownie nowe ścieżki neuronowe w twoim mózgu, wzorce myślenia i odpowiedzi emocjonalnej, które były wzmacniane przez długi czas. Przekonfigurowanie tych ścieżek to jak uczenie się chodzenia na nowo po wypadku.
Musisz zidentyfikować wzorce myślenia, które utrzymują cię w połączeniu z narcyzem. Za każdym razem, gdy mentalnie przewijasz związek, za każdym razem, gdy wyobrażasz sobie scenariusze konfrontacji, za każdym razem, gdy zadajesz sobie pytanie, dlaczego mi to zrobił, wzmacniasz połączenie neuronowe. Pierwszy krok to nauczenie się rozpoznawania tych wzorców i świadomego ich przekierowywania. Kiedy przyłapiesz się na myśleniu o nim, zatrzymaj się natychmiast i skup na czymś związanym z twoim osobistym rozwojem, twoimi celami, twoim szczęściem. Drugie. Rozwiń sieć wsparcia, która rozumie, przez co przeszłaś. Mogą to być przyjaciele, rodzina, terapeuta specjalizujący się w tym lub grupy wsparcia dla osób, które przeżyły przemoc narcystyczną. Posiadanie ludzi, którzy walidują twoje doświadczenie, jest fundamentalne. Trzecie. Praktykuj cierpliwość wobec siebie. Odłączanie się emocjonalne od narcyza to proces, nie wydarzenie. Będą dni, kiedy poczujesz, że cofnęłaś się, dni, kiedy gniew lub ból powrócą intensywnie. To nie oznacza, że zawiodłaś. Oznacza, że jesteś człowiekiem. Jak wyjaśnił specjalista od traumy, powrót do zdrowia po przemocy narcystycznej nie jest liniowy. To jak spirala wznosząca się. Czasami wydaje się, że wróciłaś do tego samego miejsca, ale w rzeczywistości jesteś na wyższym poziomie zrozumienia i uzdrowienia. Zastosowanie tych strategii to nie tylko o tym, jak reagujesz na narcyza, to o tym, jak odnosisz się do siebie. To o odbudowie zaufania do własnej percepcji, do swojej wartości wewnętrznej, do swojego prawa do ustanawiania granic. I oto najpotężniejsza prawda. Z czasem zauważysz, że twoje pragnienie zemsty zaczyna maleć. Nie dlatego, że wybaczyłaś narcyzowi, ale dlatego, że twoje dobre samopoczucie nie jest już w żaden sposób z nim związane. Nadejdzie moment, kiedy będziesz mogła myśleć o narcyzie bez przyspieszania serca, bez zimnego potu, bez wypełniania umysłu obsesyjnymi myślami. To będzie moment, kiedy będziesz wiedziała, że twoja zemsta jest kompletna. Dotarliśmy do końca tej transformacyjnej podróży i teraz rozumiesz, dlaczego jedyna naprawdę druzgocąca zemsta przeciwko narcyzowi to nie atakowanie go, demaskowanie lub próby sprawienia, żeby poczuł winę, to całkowite uwolnienie się od jego emocjonalnej i psychologicznej kontroli nad tobą. Pięć strategii, które przeanalizowaliśmy: absolutne milczenie, niewidzialna transformacja, złamane lustro, autentyczna obojętność i całkowita odporność, to nie tylko formy zemsty.
To sposoby odzyskania swojego życia, swojej mocy i swojej przyszłości. Ta cicha zemsta ma paradoksalny efekt. Podczas gdy ty doświadczasz swojego największego zwycięstwa, wolności, narcyz doświadcza swojego najgorszego koszmaru, nieistotności. Może żyć będąc nienawidzony, krytykowany, nawet publicznie zdemaskowany. Czego nie może znieść, to bycie zapomnianym, bycie nieistotnym, nie wywoływanie w tobie żadnej emocji. Dziś możesz rozpocząć tę transformację. Może to być zablokowanie narcyza we wszystkich mediach społecznościowych, umówienie wizyty z terapeutą specjalizującym się w tym lub po prostu podjęcie świadomej decyzji, żeby nie sprawdzać więcej jego profili. Każdy mały krok oddala cię od jego kontroli i przybliża do twojej wolności. I pamiętaj, to nie jest zemsta, którą robisz raz. To codzienne zobowiązanie wobec siebie, stała praktyka wybierania siebie. Pewnego dnia zauważysz, że minęły tygodnie, może miesiące, bez myślenia o narcyzie ani razu. Tego dnia będziesz wiedziała, że wygrałaś. Nie tylko się zemściłaś, uwolniłaś się na zawsze. Twoja wolność emocjonalna to jedyna zemsta, która naprawdę ma znaczenie. A teraz wiesz dokładnie, jak ją zdobyć.